Ketuvim Pisma Ijob. Księga Hioba, rozdział trzydziesty drugi, jeden. A gdy zaprzestali trzej owi mężowie odpowiadać Jobowi, ponieważ sprawiedliwym się mniemał w oczach swoich, dwa tedy wspłonął gniewem Elihu, syn Berachela z Buz, z rodu Rama. Przeciw Jobowi wspłonął gniew jego, ponieważ sprawiedliwszym się nie miał niż Elohim sam. Czy przeciw trzem też przyjaciołom swoim wspłonął gniew jego, że właściwej odpowiedzi nie znaleźli, a jednak Hioba potępili. Cztery. Czekał zaś Elihu z wystosowaniem słów do Hioba. I ponieważ byli oni starsi od niego w latach. Pięć. Gdy tedy widział Elihu, że nie ma już odpowiedzi w ustach onych trzech mężów, wspłonął gniew jego. Sześć. I tak odezwał się Elihu, syn Berachela z Buz, i rzekł: Młody ja w latach, a wyście starcy. Przeto nie śmiałem i obawiałem się wynurzyć wam zdanie swoje. Siedem. Powiedziałem sobie, dni przemówią, a mnogie lata objawiają mądrość. Osiem. Ale zaprawdę tylko duch w człowieku, tylko tchnienie El Shaddai rozumnymi ich czyni. Dziewięć. Nie zawsze są znakomici mądrzy, nie zawsze rozumieją starcy, co prawem jest. Dziesięć. Przeto powiadam, posłuchajcie mnie, wynurzę i ja zdanie swoje. Jedenaście. Otom czekał na mowy wasze, przysłuchiwałem się rozprawom waszym, póki nie dojdzie właściwej rzeczy. Dwanaście. Tak, baczyłem na was, ale oto nie było ani jednego między wami, który by przekonał Ijoba, który by trafnie odpowiedział na mowy jego. Trzynaście. Nie mówcie, myśmy mądrość znaleźli, bo tylko Elohim może go odeprzeć, nie człowiek. Czternaście. Nie do mnie wystosował on mowy swoje, ale nie waszymi też słowy odpowiem mu. Piętnaście. Zamieszali się, nie odpowiadają więcej, nie dostawa im słów. Szesnaście. Czyżby mi dalej czekać, gdy mówić przestali, gdy umilkli, a nic już nie odpowiadają?
siedemnaście. Odezwę się tedy i ja ze strony mojej, wynurzę i ja zdanie swoje. Osiemnaście. Bom pełen słów dławi mnie wstrzymany oddech we wnętrzu mojem. Dziewiętnaście. Oto wnętrze moje jako moszcz, któremu się nie otwiera, jako świeżo napełnione miechy, które pęknąć muszą. Dwadzieścia. Przemówię tedy, abym sobie ulżył, otworzę usta moje i odezwę się. Dwadzieścia jeden. Nie uwzględnię niczyjej osoby, a żadnemu człowiekowi schlebiać nie będę. Dwadzieścia dwa. Bo schlebiać nie umiem. Stwórca mój czyżby mnie nie porwał niezwłocznie?